W pandemicznym roku 2021 historyczny pochód na tarnogórskich Gwarkach odbyć się nie mógł. Miejsce pochodu zajął jednak obchód, czyli spacer postaci związanych z dziejami Tarnowskich Gór. Zanim jednak osoby odtwarzające postaci znane z kart historii rozpoczęły ów spacer na rynku, zjawiły się w otoczeniu starotarnowickiego zamku, specjalnie dla publiczności internetowej. Przed państwem Friedrich Wilhelm von Reden.
My w tym szaleństwie współczesności idziemy na bardzo uproszczony taki wygląd, w ogóle zachowania. Tutaj naprawdę te ubiory w naszej grupie, którą prezentujemy, w grupach, bo w gruncie nas jest więcej, prezentujemy, staramy się prezentować pewien szyk, pewną elegancję, ale nie tylko w wyglądzie, to jest i w zachowaniu, w wypowiadaniu się.
Młody Fryderyk Wilhelm od razu ostro zabrał się do pracy. Nowoczesne podejście wyrażające się profesjonalnymi badaniami geologicznymi, planowaniem i stosowaniem maszyn szybko dało efekty. Podobnie jak umiejętność pozyskania właściwych ludzi, Salomona Izaaka, który przybył z terenu dzisiejszej Belgii, czy szkockiego inżyniera Johna Baildona. Błyskawicznie powstawały nowe zakłady wydobywcze węgla kamiennego, tarnogórska Königliche Friedrichsgrube, zabrzańskie Prinz Karl von Hessen czy Königin Luise. Rozwijało się hutnictwo ze sztandarową inwestycją w postaci Königshütte, co dało potężny impuls rozwojowy dzisiejszemu Chorzowowi.
Dlaczego warto w niedzielę przyjść nas zobaczyć? Wielu tarnogórzan i nie tylko wie o tym, że z grupą ludzi już prawie rok spacerujemy po ulicach miasta i dokładnie to samo zrobimy w niedzielę. Będziemy chodzić Rynek, Krakowska, Plac Wolności, Dzwonnica Gwarków. Myślę, że to jest o tyle ciekawostka, że po prostu jest to pokazanie połączenia historii i teraźniejszości. Nam naprawdę zależy na tym, żeby nasze miasto żyło i pokazywało swoją zawsze dobrą, tą najlepszą stronę. Proszę, przyjdźcie i zobaczcie nas.